Cześć, witajcie. Dzisiaj na kanale premiera zdrapki Pensja z numerem seryjnym 742. Zdrapka w cenie 2 zł miała premierę 19 września 2024, więc z nieco małym opóźnieniem przystępuję do jej drapania. Zdrapka bardzo popularna. W lipcu mieliśmy zakończenie sprzedaży poprzedniej serii, więc to jest wznowienie, zdrapka jest z nami cyklicznie. Więc 742 u góry, dwie wygrywające liczby pod spodem. Będziemy je szukać tutaj w 6 banknotach. Ja mam dzisiaj takich zdrapek 10, więc będziemy mieć 60 banknotów z wygranymi potencjalnymi. Oprócz liczb będziemy szukać symbol pensja, ale jeden nie wystarczy, trzeba dwa znaleźć. Jak znajdziemy dwa, to wygrywamy tą pensję, czyli 2000 zł, 2000 zł miesięcznie przez 3 lata. 3 lata, czyli 36 miesięcy, co daje łącznie 72 tysiące i to jest właśnie główna wygrana. 16 takich zdrapek przewidziano, już jedna jest zwycięska znaleziona, zostało 15. Oprócz tego możemy znaleźć 800, 80, 40, 15, 10, 5, 4, 2. No ja mam wkład 20, więc no pasowałoby tu znaleźć no przynajmniej jakąś dyszeczkę, to byśmy mieli już duże szanse wyjść na plus, a przynajmniej nic nie stracić, czyli mieć jakiś zwrocik. Dobra, zaczynamy drapanie. 10 zdrapek przed nami. Wygrywające liczby to będą 27 na początek i 29. I teraz czy tu gdzieś będą? 27, 27 jest, 27 jest. Udało się. Zaraz zobaczymy, ile wygraliśmy w tej pierwszej zdrapce. Czy coś jeszcze? Wygrane sumują się, więc tak, tutaj szukamy do końca. No i tylko 27 daje nam 5 zł. Od razu na początek 5 zł. Litery kontrolne to są X-y. Jak widać przy piątce są dwa X-y, tutaj już je widać, więc 5 zł to X na multipasko. Potwierdzimy sobie, że te X-y dają 5 zł na końcu tego filmu, ale zaczyna się bardzo fajnie. 29 i 33 tym razem.
17, 27, 14. Pensja. Pensja. 36. No patrzcie, czyli nic. O, tutaj nawet widzimy EJ, różne litery kontrolne. No nic, nic, to jest pusta zdrapka do kosza. Kolejne liczby 32 i 11. 3. Pensja 31, 34, 23, 18. Nie ma nic. Zdrapka idzie do kosza. Kolejna 11 i 34. Tym razem 26, 24, 27, 18, 31 i pensja. Więc widzicie, nic tu nie ma. Kontrolne dwie różne już widzę. Kolejna zdrapka, przegrywam. Więc fajnie się zaczęło, ale później mieliśmy już trzy puste zdrapki. Więc walczymy dalej. 29, 35. To jest kolejna zdrapeczka. 32. Pensja. 35. Jest 35. Więc ta piąta nasza zdrapka znowu jest szczęśliwa. 20, 11 i 16 to już nie. Ale mamy 35. Uwaga, ile ona jest warta? 2 złote. Tylko zwrot. Jakie kontrolne? S widzę. Czyli będą S-ki. S to będzie na pewno 3 razy S będzie oznaczało zwrot. Nawet nie szukam, później sprawdzimy na multipasko. S powinno być zwrot. Kolejna zdrapka. Jesteśmy na półmetku. 16, 33, 23, 14, 25, 34, 30 i pensja. Więc nic nie ma. Tu nawet chyba kontrolne mi się pojawiły dwie różne, co potwierdza. Pamiętajcie, trzy różne kontrolne będą również przy tej głównej wygranej, więc nie ma co się sugerować.
Od razu, żeby nie wyrzucić takiej głównej wygranej. 16 i 28 to w kolejnej. Szukamy 16, 28 albo dwa razy napis pensja. 33, 30, 23, 1, 32 i pensja. Więc no nic tu nie ma. Dwie różne kontrolne też już widzicie. Kosz. 3 zdrapki do końca. 6 i 17. Czy nam dadzą jakąś wygraną? 21, 1, 34, 19, pensja i 31. Trzy różne kontrolne. Pusta. Dwie do końca. Na razie tylko 7 zł wygranych. 20 albo 21. 16, 29, 27, 6, pensja i 19. Czyli nic. Nic, już nawet nie patrzę na te kontrolne. No nie ma prawa tu być wygranej. Ostatnia zdrapka. Ostatnia. 14 i 23. Pensja. Chcą nam dać tą pensję koniecznie. Więc niech się pojawi tu druga i bierzemy. 6, 18, 25, 29, ósemka. Czyli nic z tego nie będzie, proszę Państwa. I kolejna zdrapka, mamy pustaka. Podsumowując, dwie zdrapki na 10 wygrało. Zobaczmy jeszcze na multipasko szybko. Zdrapka pensja na multipasko. No jak widzicie, premiera 19 września i widać tu jej popularność. Ile razy już była w pozostałych edycjach. Jest z nami co chwila. Schodzimy niżej i mamy litery kontrolne i tutaj sobie potwierdźmy, więc faktycznie XXX oznacza 5 zł, a SSS oznacza 2 zł w tej zdrapce. Więc wszystko się tutaj zgadza, jak widzicie, więc 7 zł dzisiaj.
No i to by było na tyle. W kolejnych odcinkach będą kolejne zdrapki, były jeszcze kolejne premiery we wrześniu, a mamy już październik i również w październiku mamy premiery, później zakończenia sprzedaży październikowe, więc tak, będzie na pewno dużo drapania w najbliższych odcinkach. Pozdrawiam serdecznie wszystkich, trzymajcie się, cześć!